Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku testowania piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Brooklyn Be Be Brewery. Nie wiem, co to jest, jakiś pilsner, yy, czterysta mililitrów, cztery i sześć dziesiątych procent alkoholu. Może być, zobaczymy, już tutaj przygotowuję mój otwieracz, otwieramy piwo i zobaczymy, jak ten skurczybyk smakuje. Proszę bardzo, otworzyłem i od razu piana się tutaj, yy, piwo mi wybuz-, prawie wybuzowało. Nie wiem, czy to do, dlatego, że yy, woziłem je w plecaku na rowerze. Yy, jakoś tam nie, nie, może to, może to od tego, albo piwo, albo piwo jest tak dobre, że yy, jest dobra piana, <laughs> nie wiem. Nie nie zostajemy, nie zastanawiajmy się nad takimi pierdołami, tylko przejdźmy do konsumpcji. Piję sobie trochę tego piwa, bo zapach, zapach jest spoko w tym, w tym, w tym piwie. Ale <clears throat> sorry, dużego łyka walnąłem, że szok. No. Browar jest dobry. Smakuje mi. Patrzę tutaj właśnie yy, informacje z tyłu. Zastanawiam się nad notą dla tego piwa. Nie jest to jakieś piwo kraftowe. Smakuje jak warka. Więc daję tutaj pięć na dziesięć, bo smakuje jak zwykła warka, taka, yy, tak, tak, takie, takie zwykłe piwo. No nie ma tutaj jakiegoś jakiegoś, jakby to był, nie wiem, taki fajny, słodkawy smak, gorzki, albo jakby, jakby piwo było troszkę kwaskowate, takie kwa-, kwaśne, bo są piwa kwaśne też, na przykład jakieś yy, o posmaku limonki, no to jakby to piwo było na przykład słodkie, no to kurde, wtedy dałem nawet tutaj ósemkę, no sztos byłby wtedy, a teraz taka, takie zwykłe piwo, co smakuje jak warka, to tutaj daję notę, <clears throat> przepraszam, pięć na dziesięć. Piwo spa-, spoko mo-, może być, jest, jest dobrze. pięć na dziesięć nota. Pi-, browara polecam. Jeżeli lubicie oglądać u mnie testowanie piw, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie, udostępnijcie ten film znajomym. Zapraszam, zapraszam was także na poprzedni film, na, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Yy, widzimy się w kolejnych recenzjach piw. Siemanko, to Miazga szesnaście.